Dzień dobry.
Witamy.
Moi drodzy, witamy Was z Góry Miedzianki, właściwie z obszaru rezerwatu Góra Miedzianka. Jesteśmy u stóp szczytu, można powiedzieć, Miedzianki. Zazwyczaj jak jesteście na tej górze, to właśnie to miejsce najbardziej znacie. Natomiast my jesteśmy w mniej znanym z wiadomej rzeczy miejscu. Jest to, moi drodzy, kamieniołom, w którym właśnie odsłaniają się wapienie dewońskie, z których jest zbudowana Góra Miedzianka. Michale, czy możesz przybliżyć trochę właśnie to miejsce i właśnie budowę geologiczną Miedzianki?
Oczywiście. E, moi drodzy, Góra Miedzianka, w zasadzie masyw Miedzianki, zbudowany, jak tu Witek już wspomniał, z wapieni dewońskich, to jest jeden z najbardziej na zachód wysuniętych punktów, w którym odsłaniają się skały tak zwanego trzonu paleozoicznego Gór Świętokrzyskich, czyli tej części, tak, gdzie mamy skały od kambru do karbonu włącznie, które, przede wszystkim skały osadowe oczywiście, tak jak w tym przypadku wapienie, które to skały są pocięte licznymi uskokami, szczelinami lub czasem są oczywiście też sfałdowane, tak? I w obrębie tych uskoków i szczelin bardzo często mamy tak zwaną mineralizację hydrotermalną. Taka sytuacja jest również na Miedziance. Liczne uskoki, spękania, które tutaj właśnie przecinają wapienie dewońskie, zawierają taką mineralizację, jest tam kalcyt, jest baryt, ale oczywiście przede wszystkim, można by powiedzieć, minerały miedzi. Znajdujące się zarówno na złożu takim pierwotnym, tak, czyli o genezie takiej już typowo hydrotermalnej, jak i na złożu wtórnym, czyli związane z bardzo charakterystycznymi kieszeniami krasowymi, które no między innymi od strony południowej tego masywu, w zasadzie wzdłuż masywu występują i z którymi to kieszeniami krasowymi związane były najbogatsze, najpłytsze, można powiedzieć, złoża eksploatowane, no jak niektórzy sądzą, już od średniowiecza. Także bogata historia górnictwa miedziowego związana właśnie z tym miejscem, która przetrwała w formie no, takiego dziedzictwa niematerialnego. Mówimy o nazewnictwie, prawda, Miedzianka, mówimy o legendach również, na przykład legenda o Wojtku Miedzianej Stopie chociażby, prawda? Czy mówimy o licznych podaniach takich związanych właśnie z tym górnictwem w tym miejscu. Miejsce godne odwiedzenia. Nie wiem, czy Witku, myślę, że śmiało możemy polecić Miedziankę jako jeden z najważniejszych obiektów geoturystycznych Geoparku Świętokrzyskiego, który no, póki co aspirujące lada moment już Geopark UNESCO.
Tak, tak.
Także myślę, że w tej formule Geoparku UNESCO Miedzianka stanowi bardzo istotny element, element łączący geologię z człowiekiem w sposób bardzo harmonijny, wręcz można powiedzieć klasyczny.
Michale, ja myślę, że się ze mną zgodzisz, że to miejsce jest tak wyjątkowe, że jeszcze będziemy tu wracać i pokazywać Wam, mam nadzieję, Miedziankę też z różnych stron, nie tylko z tej, myślę też najpiękniejszej, czyli na samej górze, z tej części szczytowej, ale tu wiele różnych ciekawostek na, ter- na tym obszarze jest zapisanych i pewnie będziemy je przybliżać w ramach właśnie naszego cyklu Geopark Świętokrzyski, Geoturystyka na szlaku.
Tak, zdecydowanie tak. Dokładnie. A póki co taka zajawka a propos Miedzianki. Będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach, w których będziemy Wam opowiadać o poszczególnych ciekawostkach związanych z tym i nie tylko z tym miejscem. Także serdecznie Was zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków Geopark Świętokrzyski, Geoturystyka na szlaku, a póki co serdecznie pozdrawiamy z Miedzianki.
Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.